Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tym, jak wyglądają zajęcia Yogattractive. Bardzo, bardzo się cieszę, że próbujecie same, że oglądacie filmiki, że czytacie blogi, ale jak to jest, kiedy te wszystkie elementy składają się w dokładnie przemyślaną całość na zajęciach? Bo pomyślane jest to tak, żeby efekt był maksymalny, a zarazem żebyście się czuły maksymalnie zrelaksowane. Zawsze zaczynamy od postawy, od korekty postawy, żebyście nie robiły sobie podwójnych podbródków, żebyście wyglądały tak, jak piękna kobieta wyglądać powinna. Potem przyglądamy się Waszym buziom, żeby zobaczyć, jakie są potrzeby na dany dzień i masujemy się. Mamy kilka masaży w zanadrzu i Wy się ich uczycie przede wszystkim przez działanie, bo to jest tak jak taniec, czyli opisać masaż jest trudno, dużo łatwiej jest po prostu je robić i je sobie utrwalić. Następnym elementem są ćwiczenia twarzy i szyi, żeby ją pięknie ujędrnić i kończymy bardzo relaksującym masażem liftingująco-limfatycznym, żebyś się poczuła i wyglądała jak po wakacjach albo wizycie u kosmetyczki. Poza tym możesz zadać pytania albo też podzielić się swoją wiedzą, co bardzo wzbogaca nasz kobiecy krąg. Także zapraszam Cię serdecznie, poszukaj instruktorki w Twoim regionie, poszukaj warsztatów w Twoim regionie. Jeśli nie znalazłaś akurat nic w najbliższym czasie, połącz się ze mną przez Skype'a. Mamy wtedy kontakt osobisty, możemy Cię skorygować, możemy dać Ci specjalne ćwiczenia, także na zajęciach grupowych i mamy wtedy pełne doświadczenie Yogattractive. Ja się z Wami żegnam i pozdrawiam Was serdecznie.